Jak przygotować własny wygląd widoku danych w Rewizorze nexo PRO? Jeśli masz potrzebę zaprezentowania danych w inny sposób niż to jest domyślnie w programie, to świetnie się składa, bo wszystkie programy linii nexo PRO oferują taką możliwość. W tym celu przejdź do interesującego Cię widoku i wybierz Więcej – Zarządzanie widokami. Podświetl interesujący Cię widok, a następnie wybierz Powiel. Zwróć uwagę na nazwę nowego widoku. Z tego poziomu możesz dostosować listę kolumn, filtry, określić grupowanie i formatowanie warunkowe, a także pozostałe ustawienia. Po wybraniu OK pojawi się nowy widok w module, co pozwoli Ci na szybszą i bardziej przejrzystą pracę, tak jak tego oczekiwałeś.